Gdy spotykasz dojrzałego mężczyznę po przejściach. To dziś zupełnie inny człowiek, co mówi, to robi. Uśmiecha się tylko do tych, których kocha. Nie zależy mu też na aprobacie wszystkich, więc co myśli, to mówi. Pokryty bliznami, głównie tymi po nożach w plecach. Niewiele sytuacji potrafi go zaskoczyć, a porażki przyjmuje z pokorą. Tyle razy słyszał kłamstwa, że wierzy tylko czynom. Nie mówi o problemach, bo i tak je pokonuje zawsze w pojedynkę. Choć życie wiele razy dało mu w twarz, nie jest zgorzkniały. Dziś też wie, że niczego nikomu nie musi udowadniać. Zwolnił i z politowaniem patrzy na tych, którym wciąż mało i mało. Ceni czas, więc nie traci go na byle jakich ludzi, byle jakie zajęcia. Żyje po swojemu i jest mu z tym dobrze. Wie, ile jest wart i do relacji wybiera tylko wartościową partnerkę. I najważniejsze, jak go spotkasz i cię pokocha, to masz już wszystko.